Pierwsze, pierwsze kółko jest leci najgorzej. O ty. Nie, to w przypadku tych kosiarek nie działa. Nie, taki miałem fajny plan. E, powiedzieć ci coś nice?
No.
E, możesz już powoli... Jak ja już będę dojeżdżał z tamtej strony do pastwiska dla krów, to ty już, to ty już bierz się za skarbie, za to. Kury. Czy. To ty bierz się już za...
Spoko.
Mm, przeczesanie.
Spoko. Spoko.
Nice, nice coś tam chlipie. Zupkę jakąś. <laughs> No i widzowie, ogólnie mam nową klawiaturę. No, świeci. <laughs> Bo tamta już...
A ja mam nową dziewczynę, ha?
Tamta już była... No, głośna po prostu była tamta już klawa. Co miałem i po prostu słyszeliście ją na odcinkach. Na pewno ją słyszeliście. I niektóre przyciski w tamtej nie działały. A tu mam nową, świecącą, ładnie, wszystko pięknie. Porządna firma też, więc no. Zajrzyjcie, jak chcecie wiedzieć, e, jaką mam klawiaturę, to zajrzy, zajrzyjcie w opis, tam napiszę.
A nie.
I będziecie mieli. W ogóle zrobię stanowisko, mój opis, że komputer jakiś tam, coś tam, jakiś tam.
<gasps> Co?
Co, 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 co?
Otworzyłem sobie ten szybę w dach, bo było mi za gorąco.
To w tym Fendzie tak się da?
Tak! Da się szyby potwierać i w ogóle.
Ty. Czy powybijałeś?
Co?
Czy powybijałeś szyby?
Nie.
A wiesz, wiesz po co w Fendach jest z przodu szyba otwierana?
Nie.
Żeby mieli jak się przywitać.
<laughs>
Nie, nie szczaiłeś. Fendt to jest niemiecka firma, nie?
No tak.
A w Niemczech jak się witali? Ave Hitler, nie? Było. I ręka prosto, wyprostowana. Znaczy to Ave Hitler to nie jest y, przywitanie, nie? Ale w sensie mi chodzi o to, że ręka prosto, wyprostowana, nie? I tak się witali i wszystko, nie? I salutowali też tak.
Wiem, żeby nie wybić, to to...
I dlatego jest otwierana. Kurcze! Piła!
Ej, a wiesz co?
Co?
A ja sobie żartowałem, że mam nową dziewczynę.
Patrz, nie wiedziałem!
Mm.
Kurde, nie wiedziałem, że żartujesz. Normalnie takie, taki jesteś bystry, że aż nie, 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 nie wiedziałem, no. <laughs>
Kurw.
Cze.
Czaczki.
Ej, nice, weź jakimś ciągnikiem ten. Czy ty już przetrząsasz?
Trzęsę.
Czę, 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 trzęsiesz się jak galaleta. Gala, galaretka.
Nie, to trzeba.
Nie, już nic. Ominęłem. Uuu. No i ładnie leci. Zrobimy najprawdopodobniej dwa odcinki z sianokosów, czyli mm, je, tutaj mamy odcinek z y, koszenia i przetrząsania, a następny odcinek to będzie z koszenia, z tfu, z, ze zgrabiania i przetrząsania i, tf, i prasowania. No i zwożenie belek to już tam sobie z Nice'em sami zwieziemy. Bo nie wiem, czy to jest sens. Bo to po prostu będziemy jeździć po polu jakkolwiek i autoload będzie zbierał. Więc y, nie ma najmniejszego sensu nagrywać to.
No.
Y, I co, co, co więcej, co więcej, co więcej. Napiszcie hashtag sianokosy, to wam przypnę serduszko. Pewnie mnie i Nice'a słabiej słyszycie, y, ale ba a bardziej słyszycie mój ciągnik, bo on jest strasznie głośny. A przynajmniej ja mam go tak głośno. Ale może po prostu sobie ściszę trochę ogólnie farminga. O kurde! Co tu się odwaliło? Ej, czego to? Co jest? <laughs> Na strzałki sobie ustawiłem, że kieruję tym ciągnikiem. What? What the...
No da się przecież.
No. Co jest? Jak ja to zrobiłem? Czekajcie, widzowie. Ale ta klawiatura mnie zaskakuje normalnie. Zaskakuje. Dobra, już sobie to ustawiłem. Bo jakoś tak prawą ręką... Nie, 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 nie za bardzo by mi pykło kierować chyba.
A ty na...
O, i Mariuszek się wysypał.
A ty Nice w którym miejscu już przetrząsasz? Ej, w ogóle ty ile, ile jedziesz z tym przetrząsaczem?
dziewiętnaście.
Ja dwadzieścia dwa. I, i to ja ma...
Nie, dziewiętnaście.
Ja mam dwie podczepione z przodu i z tyłu. Ej, ale w tym Ursusiku to cudownie jest po prostu. Czekajcie sobie, otworzę szybę z tyłu. Czekaj, o ile się da, da się. O, szyba z tyłu. Drzwi nie będę <laughs> otwierał, bo przeciąg mi się zrobi. <laughs> I mnie uwieje. <laughs> No, i cacy. Ogólnie jak wy to oglądacie, to ja już mam e, dwa nowe króliki nabyte.
Ujdzie.
Pewnie.
Nowe? Nie, wyprane w Perwollu.
A jak? Znaczy, nie wiem, nie wiem, czy ja je nabyję, bo jak ja to na, my to nagrywamy w piątek, a wy to najprawdopodobniej będziecie oglądać w sobotę, jak wszystko dobrze pójdzie. E, nie wiem, czy ja kupię te króliki, bo jak będą jakieś takie niezadbane czy coś, no to nie będę ich brał, nie, bo mogą się pochorować po tym. E, pochorować się mogą.
No co mogę zrobić?
Mm, I ten, i ja nie będę...
Ja w ogóle, ja gadałem z...
Tylko jakieś takie ładne, takie zadbane, nie? No dobra, mów, mów.
Ja w ogóle gadałem z pewną osobą o twoich królikach, nie? I gadałem, po ile może być owies, a owies może być po sześćdziesiąt złotych.
Mhm.
Od pięciu tych do sześćdziesięciu tych.
No, no i co w związku z tym?
No to można kupić.
Myślisz, że ja nie wiem? Opy.
Metr zboża na owsa na, kurde, na, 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 pół, na rok.
No, ale ten... Mm, u mnie to jest tyle dobrze, że... O kurde. Że ja będę w następne wakacje, to... Znaczy, w te co będą wakacje, nie? To ja już zarobię dość... No, trochę kasy zarobię z królików. Bo jak mi się dwie samice mm, wykocą, bo tak to się chyba mówi, to w miocie, w miocie średnio może być od sześciu do dziesięciu młodych.
Co zrobię?
Więc no, od dwóch samic, no to sześć młodych, sześć plus sześć, no to dwanaście, nie? Ale może być nawet siedem, osiem, nawet dziesięć młodych może być w miocie jednym, więc no tak około siedemnastu, osiemnastu królików ja już mogę mieć w następne wakacje. I z tego część pójdzie do e, sprzedania, bo no Zwyczajnie na początku nie jest mi potrzeba hodować, nie wiem, tam kurde pięciu samców i kurde sześciu samic. Tylko mi wystarczą no trzy cztery samice i dwa samce max, nie? A reszta może pójść na sprzedaż i na pasztet. <laughs> Więc...
Ej, w ogóle wyślesz mi plan lekcji później?
A, ten co robiłem zdjęcie?
No.
To ja ci to teraz wyślę.
No, to, to, to jak tam?
Albo nie, później ci to albo dobra. Ja to normalnie...
To mówię, że później.
Ja jestem murarz, tynkarz, akrobata i, i, i będzie git.
Nie ma świata.
No, bo mi ukradł. Już masz.
Ty.
Już masz.
Dobra.
A teraz to się pięknie robi.
Kurde, ja to geniusz, szołaty jest.
Chyba na minusie.
Normalnie typowy Janusz.
A nie Grażyna? dwadzieścia złotych za...
Nie mam Grażyny.
dziesięć, dziesięć złotych za wora i, i dziesięć złotych za przesyłkę. Toż to bandyci, złodzieje. O, dwadzieścia złotych za wora, ale przesyłka gratis. Dobra, biorę. Naj, najważniejsze, że przesyłka gratis. <laughs> No i już. Pięknie. Ja się najbardziej cieszę, że mi się udało zrobić e, głos. Że nie mam tego echa. To jest cudowne. I w ogóle bo zrobiłem tak, że mnie słychać głośniej.
No, Alixon przed chwilą. No, weź to zrób coś, żeby nie było echa.
A co, ty teraz masz?
Co?
Ty teraz masz?
No nie, bo ty mówisz, że sobie poprawiłeś ten.
Ale to w sensie echo nie to, co jest u ciebie, tylko ja miałem takie echo, że mi komputer mnie powtarzał, że ty, ty nie słyszałeś tego echa, jak mnie komputer powtarzał. Mm, ale, ale ja to słyszałem dobrze.
A.
Więc no, takie hała.
No.
Ale ja to naprawiłem, bo jestem murarz, tynkarz, akrobata, wszystko umiem zrobić. A w ogóle ja, ja w domu, w ogóle tutaj u mnie na gospodarstwie, to ja wszystko prawie umiem zrobić.
Nie. Serio?
Za, ja, ja się bardziej muszę zastanawiać, czego ja nie umiem zrobić.
No nie gadaj.
Bo
Umiesz jeździć sześćdziesiątką jeszcze.
umiem, ha, i co?
O, no i dobrze. Przynajmniej jeden w klasie, co umie jeździć.
A ty to nie?
Bo tamte to niezdatne.
<laughs> No nie, Dawid też coś jeździł.
Ja umiem jeździć.
Dawid też coś jeździł, ale jemu to tam cegły na pedały pchały, nie? Żeby mógł nacisnąć.
<laughs> Jezu.
No i jo.
O, takie ciśnie sześćdziesiątkę sprzęgło. Oj, coś nie mogę wcisnąć. A je, kurwa, cegły.
Weź, kurde.
Jedna do drugiej sklejona taśmą albo na gluta i...
Ja jest... <laughs> Ja, ja jestem ciekawy, mm, czy w ogóle Dawid umie wrzucić bieg w sześćdziesiątce. Pewnie nie. Znaczy w ogóle, czy poza nami kto...
Nie wiem. Ja czy w ogóle wie jak biegi.
O, widzę... Widzicie widzowie Najsa przede mną? Tam sobie popyla. Mm, ale ten... U nas to jedynie chyba tylko my umielibyśmy zmienić bieg w sześćdziesiątce. O, pamięta... Ej, pamiętasz na geografii? Mnie? W tamtym roku? Nice.
No, no co, co, co?
Co pani mówiła, że mm, widziała Mikołaja, jak jeździł tą renówką, a ja mówię chyba na masce jako celownik.
A to nie, to było chyba, że, że z Zetorem jeździ.
A nie, renówką.
A to nie wiem, ja się patrzyłem na dziewczynę. E, znaczy...
No coś innego chyba. <laughs>
Nie no, patrzyłem się na dziewczynę, ale...
A to, że niżej, to insza inszość. <coughs>
Głupi jesteś, chory.
Kurde. Boże pokarał, bo się zachłysnąłem.
Ty zamiast myśleć y, głową, to myślisz rozporkiem.
Nie, akurat. No chyba ty.
Co?
Chyba ty.
No chyba ty.
A kto cały czas pierdzieli takie głupoty?
No głupoty.
Ej, patrz, ja cię doganiam, chłopie. Ja dwa, ja dwadzieścia dwa stałe lecę.
Cyganie. Ma ze mnie coś strzelić.
A to, to tu pięknie leci.
Pikachu, pika, pika.
Cudownie, po prostu cudownie.
Palnij się rozpuszczalnika.
Swędzi cię wora?
Co
To walnij se browara. Kurde, do, dobry zakup wziąłem, że dobrze zrobiłem, że kupiłem tego Ursuska.
Co
Bo taki cudowny.
Ej, szczerze, jakbym miał teraz wybierać pod tymi ciągnikami, to ja bym wybrał Masejo. Oho.
Ej, ale my się tu dorobimy kiedyś tego Masejo.
Ej, weź zobacz, jak tam stan u krów jest. Czy nie trzeba im czegoś dawać?
Tak, tam. No trzeba dawać im.
No to sprawdź.
To czekaj zaraz, to jadę chociaż do końca raz.
Chuj. Szybciej będzie, jak ja to sprawdzę. Trawa tylko.
No bo ja chcę to do końca.
Ja walę, myśmy to mieli na... na trawę.
No to siano też pójdzie, czy nie? Czy jak?
Siano, a trawa to chyba jest coś innego, nie?
No tak, ale no.
A nie, dobra, to tam zrobimy dwa siano... Dwa razy siano kosy i będzie po sprawie. Kurde, co my się przejmujemy? Mało to mamy łąki.
What the fuck?
Co się stało?
Ej, no to czekaj, to nie wejdzie trawa? Y, Słoma? Siano?
No, siano już mamy, ale trawy mamy za zero u krów dane. To trzeba będzie im dać. A to zrobimy sobie tam dzisiaj, czy tam jutro. Zrobimy trawę, skosimy i spokój.
Ej.
Co?
A, a Alixon,
Co?
gdzie można znaleźć y, w farmingu, nie?
No.
Jest y, w dziewiętnastym było, że mody, jak, y, maszyny jakie tam są.
Ale jak?
No jak, jakie będą?
Maszyny w dwudziestce dwójce jakie są?
No.
No to na przykład taki Kodor. Kador. Wrzucił filmik z maszynami. Przetrząsacz ci gdzie nie tu pod, podskoczył i trzeba, i będziesz musiał poprawić. Jak coś. Bo widzę, jak jeźdź sobie teraz. Kłoszę. Szczerze, ja myślałem, że ten mój ciągnik będzie jechał z piętnaście z tymi kosiareczkami.
Mam.
On zapyla jakby kurde pikuś był dla niego.
Mam! Mam.
A co, co, co masz?
Kurde. No, maszyny jakie będą.
Ja sobie to po, później chyba obejrzę. Jakby sobie będę leżał na łóżku i oglądał.
A to nie, to ja nie oglądam y, Tedora.
Ty, a obczajasz, że ten? Że pani dzisiaj na E D B mówiła, że te... Że trzeba odłączać ładowarki od gniazdek, bo się może zapalić od nich, nie? Ale jak, o, jak ładowarka nawet nie jest rozgrzana.
No.
Ona jest zimna, po prostu zimna. A mi się telefon teraz ładuje w tym momencie.
No ale wiesz.
To jak się zapali?
No dobra, ale są takie ładowarki, które się...
Grzeją.
Masz, powiedzmy, masz wtyczkę oryginalną, nie?
No.
Ale kabel masz za to nieoryginalny i, ta, i od kabla się grzeje ładna wtyczka.
No.
Ale no, teraz tak z ciekawości patrzę. No i zimno jest. I telefon też mam zimny.
Ej, wiesz, że w dwudziestej dwójce podobno wróci ten?
I się nie grzeje. Zbieranie, tak.
A co, zbi- czego zbieranie?
Nie wiem, ale będzie, że coś trzeba, że coś będzie można zbierać. Na przykład jak w siedem, jak w siedemnastce było, że można zbierać bryłki złota, tam w dziewiątce było, że butelki i tak dalej, nie?
Kamienie.
No to w dwudziestej dwójce będzie też coś.
No właśnie tutaj ma być, butelki ma się da, dać zbierać.
No coś takiego. Ja się najbardziej nie mogę doczekać tych y, sadownictwa chyba. W ogóle dwudziestki dwójki się nie mogę doczekać.
Ale chłopie, w, ale w dwudziestej dwójce ma dojść jeszcze Landini.
Ale niedługo, dwa, dwa miesiące zleci. A no? Tak, tak. No ma dojść Landini, din, dini.
Tylko ja się pytam, gdzie to...
Faktycznie.
O, info może. O,
W ogóle fajnie się zapowiada dwudziesta, dwudziestka dwójka. A ty jak sądzisz?
kombajny. Eee, ej, ale oni nas tutaj chcą oskamować totalnie.
A co?
Ej, dlaczego tego mało tak jest?
Popraw te mijaki, co tu masz. Popraw te mijaki, co tutaj podskakiwało.
Dobra, walić je na razie.
Czekaj!
Ej, ale na pewno będą fajne ładowareczki.
No w ogóle ten...
Teleskopowe.
Ej, a ja wiem już, na jakim sejwie kupimy tą ładowarkę tego.
Z czego?
E, nie klasa, tylko... No weź.
No.
E, nie klasa, tylko... To, no to te, co ci pokazywałem.
Ananasem.
Przed chwilą, nie?
Ej, dlaczego tych modów, znaczy no tych w ogóle pojazdów w ogóle jest tak malutko strasznie.
Te, co przed, na, te, co przed nagrywaniem ci pokazywałem ładowarki teleskopowe, nie? To o na tym sejwie, na tym o co teraz gramy, to sobie, słuchaj, no wiem, to na tym sejwie co ta, co, no to z, nie, nie tak jak jeździsz, tylko w przeciwną stronę przejedź i zgarniesz, przygrabisz.
Ej, tutaj jest nierówno, Alixon. No i dlatego ja tego nie mogę zgarnąć. Właściwie próbowałem.
To dobra, później to jakoś ogarnę. E, no ale słuchaj, e, tą, tą żółtą, nie wiem czy sprawdzałeś tą ładowarkę, co była, ładowarkę teleskopową, co była nad Masejem, nie? Kurde, jak mijak mi się zrobił, to ten, to o tą żółtą ładowarkę kupimy na tym, na tej serii, na polskim tutaj, na Nowej Bruździe.
No. Ej, czekaj. Jak przedsprzedażowa, premie-, premierowa, to droższa będzie w ciul, nie?
Przed sprzedażą. No, a co?
Oczu ogólnie. Ej, ale w ogóle z tego, co ja się orientuję,
To...
to teraz farming kosztuje gdzieś koło dwieście pięćdziesiąt złotych.
No. Nie wiem, wiem tyle, że ja, ja już mam zagwarantowane, że będę miał farminga dwudziestkę dwójkę.
A skąd będziesz mieć?
E? Adak mi kupi. Ale ta klawiatura jest kozacka.
Ta, aha. Farming.
Cichutka jak nie wiem.
Ej, słuchaj tego. Na P C ta kup- kosztuje sto sześćdziesiąt pięć złotych.
Co? Płyta.
Ej, ale to jest podejrzane coś.
Ale dodaj to, że płyta na płycie. Bo widzowie, którzy, mo- którzy to mogą oglądać, o ile ktoś ogląda, to ten, to mogą pomyśleć, że to jest, nie wiem, na, na Epiku albo na Steamie sto sześćdziesiąt złotych, pójdą, zajrzą i o, droższa i zaraz będzie, że kłamiesz, nie? Że kłamiemy, nie? Więc dodawaj takie szczegóły. Przydadzą się. Prawdopodobnie.
No, no to, to, to co ja mówiłem, to było na P C ta.
No. Ale na płycie, czy na...
Ale mówię, ty, ale czekaj, czekaj. Mów.
Na płycie to było, czy na jakimś internetowym?
Tak. Na płycie.
No. I o to mi się właśnie.
Ej, słuchaj tego. Ej, ale dwa tysiące dziewiętnasty mi się wydaje, że była droższa przedpremierowa.
Nie wiem. Nie pamiętam.
Ona chyba kosztowała z trzy stówy.
Nie wiem, może ty, ty patrzyłeś edycję kolekcjonerską. Po prostu.
Nie, no patrzyłem taką zwykłą.
I w ogóle edycja kolekcjonerska to jest fajowska, bo jest ten kogut. Czyli te O T O, co teraz włączyłem, że miga, nie? To oto jest, że możesz podczepić na U S B do komputera i ci takie żółte światło miga po pokoju. <laughs> To jest kozackie.
No.
I jak włączysz w farmingu koguty yy, w ciągniku albo w kombajnie, to ci po pokoju też będzie migał kogut.
Idź.
To
Kogut. No to idź pociągnij koguta za ogon, no to też ci pomiga.
<laughs> fajowskie to.
Ale po, po co takie rzeczy? Ja w ogóle, ja bym chciał, ja bym chciał ogarnąć wszystkie te płyty, nie, wie, nie wiem po co, ale wszystkie płyty sobie kupić, Farminga, dwudziestki dwójki, że w sensie z Polski, z dajmy na to Kanady, Niemiec, bo w Kanadzie to takie, w Kanadzie masz to te, te w Kanadzie masz tak jak w U S A.
W ogóle ja się cieszę, bo ustawiłem sobie Niemiec. W, Ka- w Kanadzie nie ma. W Kanadzie... No to właśnie.
Case, nie, Challengera mają na pudełku.
No.
W Niemczech mają chyba Deutz-Fahra al, albo Fendta.
Fenda.
W Polsce mamy Zetora. A La, Lamborghini chyba jest też w jakimś...
A dż- czekaj, w Belgii co mają? Fenda w Belgii mają. W...
Nie, w Niemczech mają Fendta.
Nie. W Niemczech mają Fenda. W Belgii mają John Deere'a.
Chyba tak.
No.
Fajne to ogólnie to jest. Ej, obczajasz, że... O kurde! Zgadnij, ile odcinka mamy.
Pół godziny.
Nie. Blisko. Zgaduj dalej.
Mniej więcej
No, cztery mniej. Zgaduj. O.
osiemnaście minut.
No, tak. Jak powiedziałeś trzydzieści, to cztery... Nie. No, to cztery mniej, to ile?
A, nie. Dobra, dwadzieścia sześć.
No.
Za dużo już tej szkoły.
No, albo jak dzisiaj na, na fizyce, nie? To klaskanie.
Kurde, no podajcie mi y, hasło. Bo ja nie wiem.
Hał, hał, so. <laughs> Nie no, kurde, żeby uczniowie nauczycielowi podawali, kurde, pin do komputera. Przecież my uczniowie nawet nie mamy prawa znać tego pinu. A ten się pyta, czy znacie pin. <laughs> No, to jest... Albo pamiętasz jak ten? Jak y, pani Sochacka wpisywała pin do komputera i pamiętaliśmy, jaki to pin. I pani Wioli powiedzieliśmy i pani Wiola zaraz, czy tam którejś y, nauczycielce i zaraz był zmieniony pin w tym komputerze.
A. Ej, dobra, yy, to kończmy już odcinek.
No czekaj, już to doko- dokończę to kosić już.
No to przerwij, przerwij, no to przerwij.
To se wal, y, pal.
Dobra. Już jesteśmy. Ładnie, sprzęt odstawiony, o tam nice jeszcze zasuwa. Ładnie sprzęt odstawiony, wybrudzony. Weź tutaj parkuj koło mnie. Ty ciulu! Nie myty.
Nie, myję się.
Ale twój bardziej trochę za, zatyciany. Ale moje za to kosiarki są bardziej wytyciane niż ciągnik. A twój ciągnik wytyciany bardziej niż przetrząsarki. No ale dobra. W dzisiejszym odcinku, widzowie, to by było na tyle. I widzimy się w następnych produkcjach u mnie na kanale. Cześć!
Cześć.